Witam Lubuskie. Jestem dzisiaj na szlaku bobrowym. Akurat trafiłem z przodu przed szlakiem. Na takim placyku jest organizowany Dzień Dziecka. Ale <clears throat> to wszystko nieważne. Jak tu jest pięknie. Zobaczcie. To miejsce warto polecać, więc polecam. A jak dojechać do, na szlak bobrowy? Z Krosna Odrzańskiego w stronę Słubic. W miejscowości Uradz skręcacie w prawo. Kilka kilometrów jest znak i jesteście na szlaku bobrowym. A warto teraz przyjechać, bo to jest bardzo dużo roślin i wszystko kwitnie teraz. Polecam to miejsce.
Tutaj za mną kiedyś były dziki. Tu za tym ogrodzeniem w tym pomieszczeniu. Ale teraz jakoś nie widzę ich, chyba ich nie ma. I przy okazji trzeba iść albo główną drogą tak z boczku, albo tu przez las ścieżką do takiego wielkiego dębu szypułkowego. Jest naprawdę wielki. Polecam, przyjeżdżajcie, póki wszystko kwitnie.